Czym się różni All on four, All on six, czyli wszystko na czterech czy wszystko na sześciu? Drodzy pacjenci, w przypadku na czterech kończymy na czterech implantach. W przypadku sześciu implantach zakładamy sześć implantów. Oczywiście ja jestem osobiście zwolennikiem rozwiązań na sześciu implantach, ponieważ mamy większą ilość implantów i to jest optymalna ilość implantów. Nie potrzebujemy na pewno większej ilości implantów i dzięki temu, że mamy sześć implantów, one są rozłożone co drugi ząb, czyli dwójka, czwórka, szóstka. Jesteśmy w stanie dwanaście zębów, nawet czternaście zębów uzupełnić na sześciu implantach w każdym łuku. Jest to praca stabilna, długoterminowa i polecana. Czy na czterech implantach jesteśmy w stanie odbudować pełny łuk? Oczywiście, tak samo jak w przypadku na sześciu implantach, również jesteśmy w stanie wykonać, e, przy tej metodzie zęby w jeden dzień, czyli tego samego dnia wykonujemy zabieg i tego samego dnia pacjent wychodzi w uzębieniu. Natomiast pamiętajmy, mamy dwa implanty mniej. Często jest tak, że te implanty zakłada się pod skosem, zakłada się te implanty w odcinku przednim, nie umieszcza się ich z tyłu, przez co mamy bardzo często ograniczoną ilość możliwości odbudowy zębów. Na czterech implantach na pewno zawsze w każdym wypadku odbudujemy dziesięć zębów. Jesteśmy również w stanie wykonać, e, zębów dwanaście na czterech implantach i jest to również stabilna praca. Pamiętajmy o tym, że na czterech implantach również jesteśmy w stanie odbudować dwanaście zębów i ona będzie stabilna. Niemniej jednak, jeżeli zastosujemy pewne wzmocnienia, które są potrzebne, to cenowo pomiędzy czterema implantami zbliżamy się do pracy na sześciu implantach i również dwanaście czy czternaście zębów. Tym samym ta jest pracą bardziej ekonomiczną. Ale pamiętajmy, na czterech implantach również jesteśmy w stanie odbudować, e, pełen łuk. Zapraszam na konsultację. Możecie się dowiedzieć, czy również Wy możecie wykonać sobie taki zabieg.